Braun zdziera flagę Unii. Tu jest Polska, nie Bruksela. Scena, która podzieliła opinię publiczną. W kuluarach polskiego Sejmu, obok białej flagi, zawieszona była flaga Unii Europejskiej. Grzegorz Braun, znany z bezkompromisowych poglądów, zdecydował się na zdecydowany gest. Podszedł i własnoręcznie ściągnął flagę U E. W trakcie tego zdarzenia zwrócił się do obecnych słowami: Bardzo proszę, odłóżmy to na miejsce. Braun argumentował, że flaga Unii Europejskiej nie jest symbolem żadnego państwa i nie powinna być eksponowana w polskim parlamencie. Podkreślił, że tu jest Polska, nie Bruksela i nie ma powodu, by w polskich instytucjach państwowych wywieszać emblematy organizacji, które nie mają statusu państwowego, a w jego ocenie są Polsce wrogie. Odwołał się też do traktatów unijnych i braku ochrony prawnej dla flagi U E w Polsce. Jego zachowanie wywołało natychmiastową reakcję. Część obecnych była zszokowana, inni poparli stanowczość Brauna w obronie polskiej symboliki i suwerenności. Dla wielu był to jasny sygnał sprzeciwu wobec narzucania Polsce unijnych wpływów i manifestowania ich w polskim Sejmie.
Bardzo proszę, odłóżmy to na miejsce, panie pośle.
Złożysz.
Słucham? Komu, szanowna pani? Komu? Dziecko, zlituj się nad sobą. Zlituj się nad sobą i jak się nie wstydzisz ludzi, bój się Boga.
Proszę sobie przeczytać nawet traktat, traktat lizboński, proszę, proszę przeczytać o, o fladze. O fladze.
W ogóle nie ma czegoś takiego.
O fladze i hymnie.
Nie ma czegoś takiego. Nie ma takiego państwa. Chwała Bogu, nie ma jeszcze takiego państwa. Więc nie będziemy w Polsce, w polskim ministerstwie eksponować znaków wrogich nam organizacji, które, chwała Bogu, nie mają statusu państwowego i w związku z tym tego typu emblematy nie są otoczone żadną ochroną prawną na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
To jest dowód podległości. To ta organizacja doprowadziła do likwidacji polskiego przemysłu. Prawną.
Tu jest Polska, nie Bruksela.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.